Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Wracam już z działki, dzisiaj mamy niedzielę i chciałem Wam pokazać, jakie spustoszenie w lesie zrobiła wczorajsza burza, o której Wam właśnie mówiłem. Naprawdę nie wygląda to ciekawie, mocno ten wiatr wiał i zobaczcie, co się w lesie podziało. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. No, tutaj jeszcze kiedyś była wycinka, ale to, co się podziało, to oj, oj, oj. Patrzcie. Nie wiem, jakby tutaj to pokazać. Fajnie może, o, zacznijmy tu, zobaczcie, jak się łamało. Nie ma ostrości, jest ostrość. O, zobaczcie, jak tu podejdziemy. O, to jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Co tutaj się podziało? O, ho, ho, ho. Patrzcie, jaka to musiała być siła. Ten wiatr to takie... Tutaj u nas na działce też była burza. W Mielcu też. No i no to, że po drodze było, to też. Patrzcie, to jest naprawdę musiała być siła. Bardzo, bardzo mocna. Tutaj leżą kolejne drzewa. O, patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Tu, patrzcie, kolejne. Patrzcie, co to było? To jest spustoszenie. O, u nas koło działki też niedaleko złamało się drzewo. Więc wiecie, o, tu leży kolejne. O. O. No nie wszystko, tu leży jeszcze jedno. Tutaj to taka jakaś fala mocniejsza wiatru musiała tak przejść. Zaatakowało tak mocniej. O, zobaczcie tutaj, czy uda mi się to przybliżyć. O, patrzcie, co tam jest. Patrzcie, jak jest drzewo tam ułamane. O. Albo patrzcie, co się nade mną dzieje. Patrzcie, jak się drzewo wygięło. Podejdę tu, myślę, że się mi... Że to już raczej... No nie wiem, no ale no patrzcie. Czasem tak po kiści było, bo pamiętam, że po kiści tak też lubi być właśnie. O tu. Tutaj naprawdę. I patrzcie jeszcze tak, ile gałęzi leży wszędzie. O, albo zobaczcie tam, jak poleciało kolejne drzewo, tam kolejne. Tu. O, albo zobaczcie te wygięte drzewa. No jest mocne spustoszenie. Wczoraj nie tylko wiatr. Nawet nie tyle, że podczas burzy ten wiatr był taki mocny, tylko tak przed burzą. Tak się, zanim burza przyszła, taki mocny był wiatr. Jak burza była na początku, to też nie mówię, że wiatru nie było. A później ta burza tak właśnie, już wiatr przestał i tak długo burza była właśnie. Tutaj o, kolejne leżą gałązki, o.
I tu, oj, oj, oj. Ja nie wiem, czy to widać, ale te drzewa są tak powyginane. Jak nie wiem co, albo tam, o. A tego to już chyba nie złapię. To widać tu, jak drzewo poszło. I tam daleko jeszcze. Taki było widać łamane drzewo. Nie, tutaj to naprawdę taka mocna fala musiała tak uderzyć i tak poszły drzewa. Wczoraj jak byłem, to właśnie to tak mniej więcej wyglądało, że taki, przynajmniej u mnie takimi falami tego wiatru, tak. No. Gradu u nas nie było, przynajmniej tam, gdzie ja byłem na działce, to gradu nie było, ale to, że ogólnie nie było, to nie wiem. O, tu akurat grzybek. No, a tak w ogóle to dzisiaj na grzybach byłem i nic nie znalazłem, bo raczej nie będę nic mówił, ale póki co słabo to wygląda, no. Nie chcę nic mówić, ale no. Sucho, trzeba większych deszczy. Ta burza zamiast pomóc właśnie, w sensie wiecie, że więcej deszczu, mało, mało wiatru, ten, żeby trochę było bardziej wilgotno, to o, pogorszyła sprawę. Co prawda to nic dziwnego, ale wiecie. Czasem tam burze też coś dawały, zawsze właśnie w lato to akurat wiem, że kurki po burzach lubią wyskakiwać, no ale to w takich burzach to nie <laughs> będę miały jak wyrosnąć, bo tutaj drzewo, jedno, drugie, trzecie. Naprawdę. To była naprawdę mocna siła. No, strasznie. Zobaczmy tylko. Szczerze, niezbyt jest mokro. Nie jest mokro za bardzo, ale jest za to bardzo dużo porozwalanych gałęzi. Patrzcie, co się tutaj podziało. O, widziałem. Ja szczerze, jak byłem młody, też bardzo lubiałem tak oglądać burze. W sumie wciąż tak lubię tak obserwować pogodę. Się muszę też wam do tego przyznać, że tak lubię. I to tak właśnie dużo, jak byłem młodszy, oglądałem takich filmików z takimi właśnie burzami. O, patrzcie, co tam się porobiło. Że właśnie tak oglądałem i widziałem właśnie, jak to takie spustoszenia były i dzisiaj właśnie jest to takie, tak samo jak na filmach, jak byłem młodszy, oglądałem. Naprawdę tak samo. A ja na razie będę kończył. Już powoli będzie się robić ciemno, więc zawracam do domu, żegnam się, do zobaczenia w następnym filmie, cześć.